Witam ponownie na naszym kanale. Nazywam się Adam Tomasik, pracuję w dziale wsparcia technicznego w firmie Intercomp.pl. Dzisiaj zajmę się omówieniem nowej kamery panoramicznej marki Dahua, model IPC-PFW3849S. Wspomniana kamera jest ze stosunkowo nowej serii TiOC DuO, czyli serii, która łączy w sobie funkcję kamery panoramicznej oraz funkcję kamery TiOC. W tym przypadku kamera, jeżeli chodzi o panoramę, wyposażona jest w dwa moduły 4 megapikslowe, łącznie generujące rozdzielczość 8 megapikseli. Kamera kąt swój widzenia ma na poziomie 180 stopni, tak więc no, typowa panorama. Jeżeli chodzi o TiOCa, no, są to trzy funkcje połączone, można powiedzieć, w jednym urządzeniu, czyli w tym przypadku Active Deterrence, tak zwane aktywne odstraszanie. Kamera jest wyposażona w diodę czerwoną i niebieską, która naprzemiennie mruga jako funkcja powiązana dla analizy obrazu. Dodatkowo kamera jest wyposażona w szereg funkcji WizSense, czyli potrafi na bazie sztucznej inteligencji przynajmniej klasyfikować obiekty, to taka podstawowa funkcja. Dodatkowo kamera w tym przypadku jest wyposażona w dualny oświetlacz, czyli ma wbudowanego IR oraz biały LED, które również mogą działać naprzemiennie, może też biały LED odpalać się jako funkcja powiązana dla zdarzenia, dla analizy obrazu. Kamera wyposażona jest w mikrofon oraz głośnik, dodatkowo urządzenie posiada także złącza cinch, do których możemy podłączyć zewnętrzne akcesoria audio. Kamera wyposażona jest również w slot karty pamięci, tak więc nie potrzebuje rejestratora, aby archiwizować materiał. Natomiast jeżeli podepniemy taką kamerę do rejestratora serii 5, nowej serii 5 z dopiskiem AI, możemy wzbogacić system monitoringu o kamerę panoramiczną, na której będziemy generować chociażby rozpoznawanie twarzy. To taki dodatek, który może urozmaicić nasz system monitoringu. Przejdziemy teraz na interfejs webowy kamery, aby pokazać, jak wygląda możliwość konfiguracji kamery. Przejdziemy również na interfejs rejestratora, na którym nagrywał się materiał z tej kamery, aby pokazać, jak wygląda obraz zarówno w nocy, jak i w dzień przy zastosowaniu pełnego obrazu panoramicznego. Ok, przechodzimy do interfejsu webowego naszej kamery. Interfejs jest już w nowej szacie graficznej. Możemy go spotkać w nowych kamerach panoramicznych, w nowych kamerach typu fisheye. No, na pierwszy rzut oka w interfejsie oczywiście podgląd na żywo, jeżeli chodzi o samą kamerę. Kamera w tym przypadku do celów testowych jest już zdjęta z naszego takiego punktu kamerowego, w którym z reguły nagrywamy. W celu omówienia interfejsu przechodzimy sobie tutaj pod ikonkę domku i na pierwszy rzut oka widzimy, no mamy dostępnych 6 opcji takich, że tak powiem, konfiguracyjnych, do których możemy sobie przejść. Zaczniemy sobie od AI, czyli od funkcji związanych z analityką obrazu.
Konfiguracja reguł dla analizy IVS w tym przypadku odbywa się w formie takiego krótkiego wizarda, tak jakby. Wybieramy sobie analizę IVS, włączamy ją, klikamy sobie dalej. Tutaj niżej mamy podgląd na scenie oczywiście, żeby móc narysować sobie reguły i wyżej mamy już samą regułę, możemy dodać regułę, możemy usunąć regułę, tutaj dokonać edycji, czy powiązać sobie dodatkowe zdarzenia typu nagraj, czy właśnie światło ostrzegawcze, o którym wspominałem, połączenie audio i tak dalej, i tak dalej. To wszystko sobie zapisujemy, klikamy sobie zastosuj i w tym momencie analiza działa. Jeżeli kamera jest podłączona do rejestratora, to te same funkcje analizy są włączone również na danym kanale w rejestratorze. Idąc dalej, mamy opcję kamera. Tutaj znajdują się wszystkie funkcje związane z chociażby na przykład WDR-em, czy z konfiguracją rozdzielczości kodeka, tego typu rzeczy. W tym miejscu włączamy też mikrofon dla strumieni, tak więc to znajduje się pod zakładką kamera. PTZ to znane już z poprzednich naszych filmów i z kamer panoramicznych nowego typu. Funkcja EPTZ, czyli wirtualne śledzenie obiektu. Włączamy to w tym miejscu, konfigurujemy sobie, w jakim układzie chcemy, aby podgląd się tutaj nam pokazywał. No i jeżeli na scenie pojawi się obiekt, kamera może go wirtualnie zacząć śledzić, czyli po prostu przybliża sobie de facto nieco ten element, ten nasz obiekt, podąża za nim na pikselach, tak więc tak wygląda kwestia związana z PTZ. W tym przypadku zdarzenie, no to tak na dobrą sprawę dziennik zdarzeń, system w tym miejscu możemy sobie chociażby zaktualizować kamerę, zaktualizować datę i godzinę, czy założyć kolejnego użytkownika, tak więc tak wygląda interfejs kamery, czysty, przejrzysty, pracujący szybko również na nowych przeglądarkach pod systemem Windows 11, tak więc nie ma problemu, nie trzeba doinstalowywać wtyczek. Oczywiście tutaj chociażby interfejs gdzieś tam podpowiada, żeby taką wtyczkę pobrać, ale nie jest ona wymagana do pracy z kamerą, w sensie nie będą się działy jakieś dziwne rzeczy, jeżeli będziemy chcieli chociażby skonfigurować sobie funkcję zdarzenia, przekroczenia linii i tak dalej. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o interfejs kamery. Przejdziemy sobie za momencik na interfejs rejestratora, aby przejrzeć archiwum z tego kanału. Ok, przechodzimy do interfejsu rejestratora. W naszym przypadku jest to rejestrator z nowej serii 5 5216-EI, czyli rejestrator nastawiony na analizę obrazu, ale w dzisiejszym materiale skupiamy się na obrazie generowanym przez naszą kamerę panoramiczną. Tak więc przechodzimy do odtwarzania i wybierzmy sobie na początek taką naszą scenę w dzień, standardowy nasz kadr, nie do końca panoramiczny, ale chociażby pokazujący, ile detali jesteśmy w stanie zmieścić na scenie. Jak widać, obraz jest stosunkowo dość przejrzysty, jest to rozdzielczość 8 megapikseli, tak więc jest naprawdę ok. Biorąc pod uwagę, że obraz jest duży stosunkowo w porównaniu do standardowej kamery obserwującej scenę z obiektywem 2,8 mm i z kątem 90 stopni, no na tych 8 megapikselach skupia się dużo detali, po przybliżeniu Jesteśmy w stanie sobie gdzieś tam je bardziej zweryfikować, ale jeżeli chodzi o monitoring nocny, wygląda to mniej więcej w ten sposób. W naszym przypadku kamera nie była w stanie jeszcze się przełączyć w LED, czyli mieliśmy taką scenę no, tutaj gdzieś tam z troszeczkę mniejszą ilością światła, tak więc widać, jak obraz jest przechwytywany, jeżeli chodzi o monitoring taki nocny. No tak na dobrą sprawę są tutaj no, dwa moduły optyczne, każdy z nich jest wspomagany swoim własnym oświetlaczem, tak więc to światło podczerwone rozchodzi się dość szeroko. No tutaj oczywiście na scenie mamy swoją kamerę, która też gdzieś tam wspomaga tą scenę, to widać tutaj taki jaśniejszy plac, ale generalnie rzecz biorąc oświetlacze w samej kamerze panoramicznej też dają radę. Jeżeli chodzi o monitoring takiej sceny już stricte panoramicznej, to mamy tutaj coś takiego. Kamera w tym przypadku jest ustawiona prostopadle do ulicy i jesteśmy w stanie zobaczyć, no oczywiście obraz jest zakrzywiony, to wynika z tego, że no jakby nie patrząc jest to obraz panoramiczny, tak, ale generalnie rzecz biorąc jesteśmy w stanie wyłapać sobie całą ulicę. W naszym przypadku oczywiście jest to ulica, tak? Może być to również jakikolwiek, nie wiem, rynek, plac, parking, cokolwiek, a w naszym przypadku jest to ulica, tak więc widać dokładnie i początek, i koniec ulicy. Jesteśmy w stanie przykładowo funkcją EPTZ śledzić sobie autko przez całą scenę. Tak więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o generowany obraz. Jest jak najbardziej ok, 8 megapikseli, 180 stopni, daje to radę. Dodatkowe funkcje analityczne, no tak jak wspomniałem, jeżeli chodzi o sam rejestrator, w naszym przypadku testowaliśmy sobie rozpoznawanie twarzy, tak więc jesteśmy w stanie sobie tutaj też na takiej kamerze panoramicznej zrobić no jakieś takie proste funkcje analityczne. O, w tym przypadku tutaj widzimy, kamera mnie tam rozpoznała gdzieś tutaj na scenie, w sensie no nie tyle co kamera, sam rejestrator, kamera przechwyciła, tylko twarz podała do rejestratora, resztę zrobił rejestrator, tak więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o funkcje związane z rejestratorem EI i taką kamerą panoramiczną. Można sobie stworzyć ciekawy system. To tyle, jeżeli chodzi o interfejsy webowe urządzeń. Możemy przejść do podsumowania tego materiału. Omówiliśmy interfejs kamery oraz przejrzeliśmy sobie archiwum rejestratora. Możemy przejść zatem do podsumowania tego materiału. Szeroka funkcjonalność kamery, mnogość opcji to gwarancja na pewno tego, że kamera jest niezawodna praktycznie w każdych warunkach. Sprawdza się idealnie do monitorowania większych przestrzeni, takich jak parkingi, czy chociażby drogi dojazdowe, albo place jakieś miejskie, tak, skwery i tego typu rzeczy. Miejsca, w których potrzebujemy jednym punktem kamerowym objąć jak najwięcej terenu. Funkcje powiązane, w tym przypadku aktywne odstraszanie, tak na dobrą sprawę fajnie się sprawdzają w scenariuszu, gdzie mamy chociażby, nie wiem, zamknięty parking z autami. Jeżeli pojawi się tam potencjalny intruz, kamera może ostrzec tutaj operatora, jak również sama zacząć reagować, w cudzysłowie oczywiście, i takiego intruza nam, że tak powiem, tutaj wystraszyć. Tak więc jak najbardziej jest to świetne rozwiązanie do tego typu rzeczy.
Dodatkowa cecha sprzętu jest taka, że no do działania tego wszystkiego nie jest wymagany rejestrator. Jest on oczywiście zalecany i polecany pod względem tego, że możemy sobie zwiększyć przestrzeń archiwum, możemy sobie włączyć dodatkowe funkcje, takie jak rozpoznawanie twarzy, ale te wszystkie opcje typu EPTZ, śledzenie obiektu, znaczy się, czyli no tutaj takie wirtualne podążanie za kimś na scenie, za jakimś obiektem na scenie, czy chociażby klasyfikacja obiektów, to wszystko już mamy w samej kamerze i kamera potrafi to robić i odtwarzać materiał w oparciu o kartę pamięci, tak więc nie potrzebujemy nic więcej. Oczywiście kolejny film na naszym kanale to kolejny kod rabatowy dla naszych widzów. U dołu ekranu wyświetla się kod, który należy wpisać w momencie składania zamówienia w naszej platformie zakupowej kamery IP.com. Kod upoważnia do naliczenia kilku procent dodatkowego rabatu na zakup chociażby takiej kamery czy rejestratora. Tak więc serdecznie zachęcam do skorzystania z tej propozycji. Na ten moment dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.